W ZWCADzie 2025 została ulepszona funkcja chmurki rewizji. Chmurka rewizji była zawsze dostępna, tylko teraz będzie łatwiej edytowalna. Zaznaczmy sobie na rysunku te drzwi. Powiedzmy, że tutaj były drzwi jednoskrzydłowe, zamieniłem na dwuskrzydłowe, zatem otaczam to chmurą rewizji, ażeby inne osoby, które otworzą ten projekt, widziały, że tutaj została wprowadzona jakaś zmiana. Chmurę rewizji mam na osobnej warstwie, można to wszystko później łatwo wyłączyć. I teraz jak narysowałem taką chmurę rewizji, to spróbujmy ją zaznaczyć. Po zaznaczeniu pojawią nam się uchwyty i będziemy mogli tymi uchwytami edytować daną chmurę. To działa trochę tak jak w prostokącie, bo jak mamy prostokąt, to tam też możemy łapać te różne narożniki, możemy łapać też boki takiego prostokąta i to edytować. Spróbujmy nawet sobie to porównać. Narysujmy prostokąt na boku i tam rzeczywiście też możemy jeden boczek wyciągnąć, narożnik i tak dalej, i tak dalej. Te chmurki rewizji da się robić też w innym kształcie, ale na początku powiedzmy sobie o jednej ważnej rzeczy. Jak wybierzemy sobie polecenie chmury rewizji i zaczniemy rysować, to możemy zauważyć, że te łuki w chmurze rewizji są bardzo duże, albo też w drugą stronę, że są bardzo małe. No i teraz jak sobie to naprawić? Wybierzmy polecenie jeszcze raz, tylko zanim zaczniemy rysować, zerknijmy do paska poleceń. Widzimy tam w pasku poleceń minimalna długość łuku jest jakaś podana, maksymalna również. Natomiast ja bym chciał ją zmienić, zatem wpisuję D jak długość łuku i może teraz sobie podamy przybliżoną długość jakąś dużo większą, powiedzmy dwie jednostki. Zatwierdzamy to enterem i teraz program będzie mi to rysował z zupełnie innymi długościami łuku. Zobaczmy, jak rysuję chmurę rewizji, to możemy zobaczyć coś takiego. I coś takiego też możecie Państwo zobaczyć u siebie podczas pierwszego używania chmury, albo znowu w drugą stronę, że będzie to za małe. No i będziecie Państwo mieli taki problem jak tutaj, że rysujemy taką chmurkę, no i średnio to wygląda, nie wygląda to najlepiej, zatem pamiętajmy o tej opcji zmiany długości łuku. Jeszcze raz sobie włączę polecenie, zerkamy do paska poleceń. Pierwsza opcja to jest długość łuku, wybieramy oczywiście wpisując wielką literę z danego słowa. Wybieramy D i program pyta określ przybliżoną długość. Tutaj wybierzmy sobie z powrotem to 0,5 i zatwierdzamy Enterem. Teraz będziemy rysować chmurkę rewizji od nowa i już będzie ten łuk bardziej dopasowany do naszych potrzeb. Starą chmurkę możemy usunąć, a jeżeli chmurka nie objęła tego, co chcieliśmy, to możemy ją nieco wyedytować. Teraz tak, spróbujmy sobie wstawić jakąś inną chmurkę rewizji. Skoro już o niej mówimy, to pokażmy różne opcje. Wieloboczny, bardzo prosta sprawa. Klikamy pierwszy punkt, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie rysować chmurkę w dowolnym kształcie i to przypomina trochę rysowanie polilinii. Escape'em z tego wyjdę. Wybiorę polecenie PL, żeby rysować polilinię, bo polilinię też się tak rysowało, prawda? Czyli jak mieliśmy tą pierwszą chmurkę, tutaj Z jak zamknij, jak mieliśmy pierwszą chmurkę, to to przypominało rysowanie prostokąta, druga chmurka to przypomina rysowanie zwykłej polilinii i przejdźmy dalej, tam tych chmurek jest jeszcze więcej. Jest też taka chmurka odręczna, wybierzmy sobie chmurkę odręczną, musimy kliknąć pierwszy punkt, a później jedziemy myszą bez trzymania lewego przycisku myszy, nie trzeba go trzymać.
Jedziemy myszą i wskazujemy jakiś kształt. Tutaj mamy taki nieregularny i to też może się czasami przydać. Kliknijmy sobie jeszcze raz na te chmurki. Mamy także chmurkę na podstawie elipsy. Bardzo prosta w narysowaniu. Wystarczy wskazać koniec pierwszej osi, drugi koniec tej samej osi, a następnie będziemy wskazywać drugą półoś. Może pokażę to na takim przykładzie. Narysuję sobie, mamy jakąś linię, prawda? I tutaj muszę znaleźć jeszcze tylko środek. I tutaj mamy krótszą linię. To jeżeli rysujemy taką chmurę rewizji w kształcie elipsy, to wybierzmy sobie to polecenie. Początek pierwszej osi, koniec pierwszej osi, a potem wskazujemy półoś, bo tutaj od środka się to będzie tak wyciągać, więc wskazujemy półoś i wygląda to mniej więcej w ten sposób. Same linie możemy usunąć. Mamy jeszcze kolejny sposób na rysowanie takiej chmurki, czyli przez okrąg. I tutaj wystarczy wskazać punkt centralny oraz promień, nic trudnego. Da się też zamienić istniejące obiekty na chmurkę, co może być przydatne, przyda się to pewnie w pracy u kogoś. Zatem jeżeli ktoś narysuje sobie byle jaki kształt za pomocą polilinii i rysujemy sobie cokolwiek, ciach, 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 Z jak zamknij, to teraz wybierzmy polecenie chmurki rewizji, które, a wybierzmy na przykład wieloboczne, następnie w pasku poleceń O jak obiekt i mogę zaznaczyć mój obiekt. Jak widać, zrobiło się. Program jeszcze zapyta w pasku poleceń, czy zmienić kierunek. Normalnie bym nie zmieniał, ale chcę zobaczyć, co się stanie, dlatego wpisuję T jak tak. Zatwierdzam to Enterem i gotowe. Ctrl Z sobie cofnę. Może teraz włączymy inną chmurkę, na przykład prostokątną. I jeżeli wybierzemy sobie prostokątną, to tam też w pasku poleceń będzie O jak obiekt. Klikamy O jak obiekt, zaznaczamy i właściwie wyszło nam to samo. Escape'em wychodzę, wybierzmy sobie jeszcze na przykład elipsę i tam też mamy O jak obiekt, zaznaczamy, więc właściwie zamiana obiektu na chmurkę rewizji może się odbyć z każdego z tych poleceń, które przed chwilą sobie pokazywaliśmy. Pamiętajcie Państwo o tym, żeby chmurę rewizji stawiać jednak na osobnej warstwie, no bo jeżeli tych chmurek trochę sobie narobimy, ja może coś tutaj dorysuję na szybko, no gdzieś tutaj ktoś wstawi chmurę, ktoś wstawi gdzieś tutaj, że na przykład ten zieleniak miał być inny, tutaj ktoś przy tych schodach wstawi coś jeszcze. No jeżeli będziemy tych chmurek mieli trochę, to później one nam zabrudzają rysunek i warto jest po prostu móc to wyłączyć z widoczności za pomocą jednego kliknięcia. Wyłączam bieżącą warstwę i chmurek rewizji już nie widzę. Zatem pamiętajmy o tej osobnej warstwie. Sam kolor tej warstwy warto jest ustawić taki rzucający się w oczy, żeby to szybko można było zobaczyć i też pogrubienie linii warto ustawić. Ja tutaj przy tej chmurce rewizji ustawiłem sobie szerokość linii na 0,35 i dzięki temu jest to wyraźnie widoczne.